Witam serdecznie, Maciej Włudzik. Dziś e, troszeczkę inaczej, praktycznie dużo śniegu nasypało. Ja tu praktycznie żadnym innym samochodem nie dałbym rady wjechać, jak tylko maluchem. E, dlatego troszeczkę musiałem tu zmienić. E, gołębie są w dwóch koszach e, zapakowane. No jest, jest minus w tej chwili, jak się patrzy na termometrze, to pokazuje w samochodzie minus dziewięć stopni. No zobaczymy, jak tam, jak tam e, sobie teraz poradzą. No nie jest to długi, no czekaliśmy, miało być dzisiaj pięknie słonecznie. Wszędzie jest, wszyscy koledzy dzwonią, że jest dużo fajnie słońca. Tutaj niestety tego słońca e, nie ma, e, czyli już raczej nie będzie. No, gołębie siedzą e, zapakowane już praktycznie od godziny dziesiątej. Myślałem, że się troszeczkę rozpogodzi. Wszędzie na portalach pokazują, że jednak ma być to słońce. No mówię, no nie ma. No to dlatego zdecydowałem, że pojadę teraz. Pojadę krócej niż, niż planowałem, bo planowałem na początku gdzieś w granicach, mówię, dziesięciu do dwunastu kilometrów, już tam gdzieś powiat pucki, no e, gminę Puck. No teraz praktycznie dalej jesteśmy tu, mówię, w naszym Kosakowie, e, aby tylko, mówię, się przyzwyczaiły do zimy, e, do tych e, wywózek. Może jutro będzie ładniej, to jutro je też wywieziemy, zobaczymy, jak one sobie dzisiaj w tym śniegu poradzą. Zmiana koszy, zmiana tego, no, no sprawdzamy, no. Będziemy je najwyżej z koszy wyganiać. O, zobaczymy, czy to im będzie no, troszeczkę zmiany. A, ale się pchają do wyjścia. Nie jest tak źle. Prawie osiemdziesiąt gołębi. No, wracają. No brzydko jest, no brzydko. Myślałem, że będzie dużo ładniej. No nie jest. Nie jest. Jest brzydziacko. E, no maluchy. No maluchy. A, a tu są. Praktycznie tam jest gołębnik gdzieś. W tamtą stronę muszą sobie tam polecieć. Dobra, a my e, kończymy. Muszę je wygonić tą resztę i jechać do domu. Do usłyszenia. Dobry lot. Parę tu ich zostało, zaraz się nimi zajmę.